Obrazy słowem malowane. Radiowe spotkania z audiodeskrypcją nie tylko dla najmłodszych.
Jedynie kilka godzin lotu samolotem dzieli Europejczyków od Egiptu, kraju piramid, które wznoszą się na horyzoncie historii niczym kamienne punkty orientacyjne. Choć budowle z tamtych czasów wydają się odległe i tajemnicze, mówią nam wiele o dziejach sztuki starożytnego Egiptu. Trwała ona od czwartego tysiąclecia przed naszą erą do IV wieku naszej ery. Egipcjanie byli budowniczymi nie tylko monumentalnych piramid, ale także domów mieszkalnych, mastab i świątyń. Ich domy początkowo przypominały szałasy budowane z trzcin i papirusu. Później budowano z rzecznego mułu na szkielecie z drewna. Dopiero wprowadzenie suszonej cegły zaowocowało pojawieniem się nowych konstrukcji. Były to mastaby pełniące funkcję grobowców. Powierzchnię budowli zabezpieczano cienką warstwą wapna. Mastaby miały przekrój trapezu, a ich podstawa była prostokątna. Tworzenie ich ukośnych ścian tłumaczy się naśladownictwem ścian domów budowanych z mułu. Miało ono tendencję do osuwania się i tworzenia w ten sposób lekko skośnych powierzchni. Formy wypracowane w trakcie wznoszenia budowli z cegły i drewna stosowano w budownictwie niezmiennie, nawet wówczas, gdy na szeroką skalę zaczęto używać bloków z kamienia wapiennego i granitu. To właśnie z nich powstały pierwsze monumentalne piramidy schodkowe. Były one reprezentacyjną budowlą Egiptu do czasu, kiedy to faraon Mentuhotep II zapoczątkował budowę świątyni w Dejr el -- Bahari.
Tam, na zachodnim brzegu Nilu, powstała również świątynia Hatszepsut. Od 1503 roku przed naszą erą Hatszepsut władała Egiptem. Była faraonem przez 21 lat. Droga do jej świątyni prowadzi między kramami. Turystów dowożą niskie autobusy bez okien. Z oddali roztacza się widok na otoczoną górami świątynię. Zwana jest ona także świątynią milionów lat.
Zbudowana jest u stóp gigantycznej ściany skalnej. Składa się z trzech tarasów ułożonych kaskadowo. Otaczają je rzędy kolumn przedstawiające sceny z życia królowej. Tarasy połączone są rampami. Najniższy wykuto w litej skale. Prowadzi do niego droga pomiędzy obeliskami i posągami sfinksów. Dawniej był tam ogród z drzewami mirrowymi i fontannami. Na drugim tarasie z lewej zbudowano kaplicę bogini Hator, po prawej boga Anubisa. Ściany zdobią liczne reliefy. Na górnym tarasie znajdował się dziedziniec z wejściami do komór odrodzenia Hatszepsut i jej ojca. Sanktuarium wycięto w litej skale. Taras otaczają rzędy kolumn i posągi Hatszepsut. Na jednej z kamiennych kolumn płaskoryt zwany bas-reliefem.
Z powierzchni piaskowego koloru delikatnie wybija się krocząca postać mężczyzny. To egipska królowa Hatszepsut z insygniami władzy. Jej ciało ma ciemnoczerwoną barwę. Głowa królowej ukazana jest z lewego profilu. Na głowie korona Górnego Egiptu. Ma ona kształt stożka. Na jej szczycie okrągły dysk słoneczny. Po bokach korony rzędy krótkich piór. Na środku głowy oko. Jego migdałowy kształt zarysowany jest grubym czarnym konturem. Czarna kreska ciągnie się w kierunku ucha, do obrzeża korony. Usta zarysowane z profilu. Pomalowane są ciemnobrunatnym pigmentem. Pod podbródkiem drewniana, prostokątna broda. Od niej ku koronie biegnie gruba kreska. Zaznacza linię szczęki. Tułów królowej zwrócony jest w stronę widza. Barki szerokie. Tors nagi. Jedynie ramiona przy szyi i dekolt okrywa szeroki, płaski naszyjnik, tak zwany pektorał. Prawa ręka królowej wyciągnięta w bok i zgięta pod kątem prostym. Na nadgarstku szeroka bransoleta. Dłoń otwarta. Kciukiem przytrzymuje trójrzemienny bicz. W lewej ręce, uniesionej na wysokości pasa i wysuniętej do przodu, królowa trzyma długą laskę. Górny koniec laski ginie za prawym ramieniem. Dolny wsparty przed stopami.
Ciało od pasa do kolan zasłania fartuszek w kształcie trapezu. Nogi ukazane z profilu w pozycji kroczącej. Stopy wyrzeźbione od strony wewnętrznej. Ich wyryty kontur wiedzie od dużego palca w górę.
Zwyczaj nakazywał, by kobieta faraon była ukazywana jako mężczyzna z brodą. Niestety, wszystkie wizerunki po śmierci Hatszepsut zostały zniszczone. Nad odtworzeniem dziejów kobiety faraona od 1961 roku pracował zespół polskich archeologów. Efekty ich prac zwiedzający mogą podziwiać od roku 2002.
Świat starożytny, kiedy go oglądamy, wydaje nam się taki piaskowy, bezbarwny. Natomiast był to świat niezwykle kolorowy.
Z nami
Jolanta Szczygieł-Rogowska, historyk. Symbol koloru znany był już u Sumerów i przedstawianie postaci, pokazywanie różnych kolorów wiązało się też z pewnymi nakazami religijnymi. I tak na przykład, jeżeli mamy kolor czerni, to kolor ziemi, dającej życie. Zieleń jest barwą papirusu, a więc kolorem symbolizującym wieczną młodość. Czerwień, a właściwie czerwonawy kolor, to barwa pustyni i to symbol bezpłodnego Seta, raczej tego złego bóstwa, demona. Biel oznacza świt, uwolnienie od mocy demonów. Intensywna żółć to kolor złota i symbol wieczności. Żywa czerwień to kolor krwi i życia. Barwa niebieska symbolizuje nowe życie i, jak to twierdzono, wygląda jak brzask nieba o świcie lub też woda, która ma kolor niebieski i oczyszcza ciało. Także ponieważ Egipt jest też dla nas czasami nieodczytywalnym, jest tam wiele symboli dla współczesnego człowieka trudnych do odczytania i właśnie te kolory są też swoistym językiem, który daje wyobrażenie o życiu w Egipcie, szczególnie o religii.
Malowano bezpośrednio na materiale, z którego wznoszono budowlę. Zawsze było to też pokryte taką cienką warstwą zaprawy wapiennej i na tej zaprawie bezpośrednio nanoszono kolory. Jeżeli chodzi o narzędzia, których używano, oczywiście były to najprostsze, wykonywane z papirusu, z włosia, a natomiast farby mieszano podobnie jak szminki na specjalnych paletach. Przeważnie były to środki roślinne, ale również też na przykład czerni, była to sadza, wszystkie kolory czerwieni, z ochry, z wapnia. Także ta gama kolorów była niezwykle bogata. W różnych okresach obowiązywały różne kanony, ale przede wszystkim to jest najważniejsze przedstawianie pary królewskiej, czy też faraona. Królowie przedstawiani byli jako osoby młode, w pozycji siedzącej lub kroczącej. To jest bardzo charakterystyczne i to jest widoczne w grobowcach, czy też w muzeach, które prezentują rzeźby pary królewskiej. I też faraon zawsze był wyższy, jeżeli chodzi też o rysunek, o płaskorzeźbę, czy też o rzeźbę, jest tą postacią najwyższą. Faraon zawsze ma kolor skóry ciemniejszy, kolor skóry królowej ma zawsze jaśniejszą tonację. Natomiast w płaskorzeźbie, malarstwie i w rysunku postać zawsze przedstawiana była zgodnie ze stałymi zasadami. To były zasady już nienaruszalne, a więc głowa i kończyny z profilu, barki i oko en face, czyli frontalnie, biodra w ujęciu 3/4 i była to metoda ujmowania z kilku perspektyw jednocześnie. Do rysowania postaci służyła specjalna siatka. Człowiek stojący był wpisany w 18 kratek wysokości, liczących od linii włosów na czole i 6 kratek szerokości, zaś człowiek siedzący wpisany był w 14 kratek. Modułem podstawowym określającym szerokość kratki była szerokość dłoni. Regułą było przedstawianie postaci ludzkiej w najszerszych wymiarach, tak aby oglądający mógł zobaczyć jak najwięcej. Oczywiście wspaniałe pałace czy też piramidy, o tym trzeba pamiętać, jest to praca tysięcy niewolników. Pewnie poszliby w zapomnienie, gdyby nie malarstwo, które ukazuje ich pracę właśnie przy budowie tych wspaniałych piramid.
Na wielkich obszarach Egiptu, bezlitośnie palonych słońcem, rodziły się najstarsze style sztuki. Wędrówki ludów sprawiły, że elementy egipskiej cywilizacji możemy odnaleźć również na lądzie greckim. Jednak w przeciwieństwie do Egipcjan, Grecy opierali się nie na znajomości reguł, ale na doświadczeniach zmysłu wzroku. Rozpoczętej przez nich rewolucji sztuki przyjrzymy się w kolejnym spotkaniu.
Była to audycja
Joanny Sikory i
Barbary Szymańskiej.
Projekt Fundacji Audiodeskrypcja realizowany w partnerstwie ze Stowarzyszeniem Edukacji Kulturalnej WIDOK, dofinansowany ze środków Programu Operacyjnego Fundusz Inicjatyw Obywatelskich.